I Włodzimierz Szaranowicz. Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
Zaczął się mecz. Elsner. Dobra pozycja do oddania strzału. Mila. Wspaniałe podanie. Jest okazja, ale wspaniale. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Ależ walka o piłkę. Podał ją. Pudło. Skutecznie dograł do kolegi. Mila. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza.
Ależ piękne podanie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Diaz. Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku. Gwizdek, rzut wolny. Zabrakło precyzji, no i piłka trafiła w mur. Aj, niestety, w mur. Przeciwnicy przejmują piłkę. O, udało mu się ładnie podać. Brawo za to podanie. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Teraz Mila. Podanie. Mila. Oddaje piłkę koledze. Strzela! Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. Traore. Blisko już do bramki. Oddał piłkę. Trao uderza! Ależ pięknie! Przypomnę, Pogoń Szczecin prowadzi. Diaz. Elsner. Podał do partnera. Strata w ataku. Kapitalnie przyjął, mimo że cały czas go atakują. Czy to wykorzysta? To była interwencja najwyższej klasy.
Znakomita ocena sytuacji, a także refleks.
Sebastian Mila. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Już blisko pola karnego. Celnie, dobrze. Przemysław Kaźmierczak. Przekazał piłkę partnerowi. Dobrze, teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Elsner. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki. Spójrzmy, która drużyna częściej była przy piłce.
Ależ znakomicie rozgrywają. Wymieniają piłkę między sobą. Blisko pole karne, może strzelać. Traore. No, chciał teraz popisać się ładnym, prostopadłym dograniem, ale niestety nie wyszło. Rzeczywiście dobre podanie. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. No, strzela! I będziemy mieli rzut rożny dla piłkarzy Pogoni Szczecin. I znów rzut rożny. Skuteczna interwencja, wybija piłkę głową. Traore! Oddaje strzał. No, takie niewykorzystane okazje mogą się mścić.
Ale bramkarz zachował się fantastycznie.
Zagrał piłkę głową. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Niezbyt ciekawa pierwsza połowa za nami.
Niewiele akcji, strzałów. Może po przerwie statystyki będą wyglądały lepiej.
Ależ pięknie grają piłką. Ładnie dograł. No, już blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Cudownie dograł. Oddał strzał głową. Mamy bramkę, proszę państwa. Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny. To jego drugie celne uderzenie.
Kapitalnie wyszedł w górę, uderzył piłkę głową. Bramkarz nie miał najmniejszych szans na obronę tego strzału.
Traore. Diaz. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Mila. Dobrze podał. W ostatniej chwili przejęli. Pięknie podał. Elsner. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Dobrze dograł. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne.
Czy to strzela? A jaka bramka! Oglądamy powtórkę gola.
Pięknie uderzył w dolny róg bramki. Bardzo ładnie wypracowali tę sytuację, a kiedy był już oko w oko z bramkarzem, nie było szans w tej konfrontacji.
Traore. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Obie drużyny wprowadzają rezerwowych. Ależ minął obrońców. Traore! Niestety tym razem ucieczka z piłką nie powiodła się. Przemysław Kaźmierczak. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Wyszedł z bramki, świetna decyzja.
To jest zawsze ryzyko, ale tym razem się opłaciło.
Sebastian Mila teraz. Och, ładnie to zrobił. Robi się niebezpiecznie. Dobre rozegranie. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie. Koledzy będą mu wdzięczni. W obu drużynach pojawią się za chwilę na boisku nowe twarze. W środku jest nieobstawiony kolega z zespołu. Czy to szansa? Nie wykorzystał tej sytuacji.
Zdecydował się na strzał z pierwszej piłki. Szkoda, że nie wykorzystał tego znakomitego podania.
Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. Ładne rozciągnięcie. W środku wbiega kolega z drużyny. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Dobry atak flanką. Okazja! Ale jest szansa. Ustawiają piłkę w narożniku boiska. To jest ten moment, na który czekali. Jeśli wykorzystają, będą mieli remis. Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce. Arbiter wstrzymuje grę. Zagranie ręką.
No, niektórzy zawodnicy zapominają o tym, że używanie rąk w piłce nożnej jest zabronione.
Piotr Ćwielong. Może to być ostatnia akcja. Mecz dobiegł końca.